A to zaskakująca informacja, jednak Ralf Rangnick nie trafi do Bayernu Monachium, nie trafi do stolicy Bawarii, żeby prowadzić tutaj, objąć stery, jeśli chodzi o tutaj Bayern Monachium. Dalej będzie selekcjonerem reprezentacji Austrii. No, muszę powiedzieć, że dla nas to po prostu jest niekorzystna tutaj informacja, jeśli chodzi o reprezentację Polski, bo lepiej, żeby był nowy selekcjoner, tak, reprezentacji Austrii i żeby tam po prostu były problemy wewnętrzne, niż dalej, żeby Ralf Rangnick prowadził reprezentację. No jest to dla nas niekorzystna informacja. Dlaczego Ralf Rangnick ostatecznie nie zostanie trenerem Bayernu Monachium, a wszystko praktycznie zmierzało w tym kierunku. No już praktycznie tutaj nawet Bill o tym informował, który, który jest bardzo dobrze poinformowany. Wszystko było dopięte na ostatniej prostej, tak? Więc naprawdę musiało coś się w ostatniej chwili wydarzyć, co takiego. No właśnie, dzisiaj na temat Ralfa Rangnicka, niedoszłego transferu, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat Ralfa Rangnicka i jego niedoszłego transferu, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Muszę powiedzieć, że sam jestem zdziwiony, bo naprawdę tutaj po prostu media niemieckie e, mocno cisnęły ten temat, tak że Ralf Rangnick prawie że na sto procent będzie trenerem Bayernu Monachium, wszystko było na ostatniej prostej. Zdawało się, że po prostu tak e, dzielą ich tylko kwestie, jakieś tam detale i ostateczny podpis. No ostatecznie tak się nie stało, tak? Chociaż ja muszę powiedzieć tak, Ralf Rangnick występujący w Manchesterze, znaczy występujący, prowadzący tutaj Czerwone Diabły, to była kompletna tragedia, tak? To się nie udało po prostu ten projekt. Natomiast tutaj Ralf Rangnick z reprezentacją Austrii moim zdaniem może dużo ugra-, ugrać, nawet na tych mistrzostwach, co dla nas też jest po prostu niekorzystne, no bo niestety, ale możemy dostać tutaj oklep, tak, jeśli chodzi o mm, mistrzostwa, tak, no bo wiemy, że jesteśmy z Austrią w jednej drużynie. Natomiast tak, yy, dziwna sprawa, że on nie został trenerem, znaczy ja uważam, że on by się nie sprawdził, tak, moim zdaniem Ralf Rangnick nie jest dobrym trenerem klubowym, on jest dobrym budowniczym, ale nie jest dobrym po prostu e, trenerem klubowym. Można by powiedzieć tak, że on może być nawet dobrym trenerem, jeśli chodzi o reprezentację, czy na przykład konkretne drużyny, gdzieś e, po prostu w tak e, średnie drużyny, e, która, gdzie władze klubu dają mu pełną wolę, jeśli chodzi o możliwości decyzyjne, wpływanie na transfery, edukację, szkolenie młodzieży i tak dalej. Wtedy moim zdaniem Ralf Rangnick się po prostu sprawdza najlepiej. Co nie zmienia faktu, że to jest naprawdę kapitalny tutaj menedżer, tak, bo nie tylko trener, ale po prostu menedżer. Natomiast to nie jest taki człowiek, który tak Bayern Monachium, tak przychodzisz po prostu i tam masz zdobywać tytuły mistrzowskie, tak, moim zdaniem to tak nie, nie da rady. Poza tym w Bayernie, moim zdaniem Ralf Rangnick nie, nie do końca by się sprawdził w Bayernie Monachium, bo tam nie ma jakiejś, Bayern Monachium nie jest jakiejś dużej rozsypce, że trzeba po prostu to wszystko naprawiać od dołu do góry.
Oczywiście tam są pewne błędy, błędy decyzyjne po prostu, które wynikają z zaniedbań od, od, od lat. Jeszcze to mówiłem na temat tego, kiedy byłem bliżej praktycznie tej Bundesligi, jak komentowałem tutaj mecze Roberta Lewandowskiego, jego występy, e, taki mówiłem tutaj więcej na temat Bayernu Monachium. A dzisiaj praktycznie tego jest, tego jest efekt, tak, że po prostu tutaj aptekarze zdobywają pierwsze miejsce, jeśli chodzi o tabelę Bundesligi, a Bayern Monachium już nie jest jedynką, bo po prostu po raz pierwszy od wielu, wielu lat, tak? Więc tutaj ta sytuacja, jeśli chodzi o Ralfa Rangnicka, no informacje są takie, że po prostu Ralf Rangnick dostał większe pole manewru, jeśli chodzi o reprezentację Austrii, ale większą decyzyjność. Tu nawet nie chodzi o kwestie po prostu finansowe, bo nie wydaje się, żeby Ralf Rangnick po prostu szedł tam, gdzie będą po prostu większe pieniądze, tak, bo gdyby tak było, to już by pewnie prowadził jakieś inne topowe drużyny. Natomiast on chce to po prostu budować od dołu do góry, tak? Fajnie budował inne projekty piłkarskie, inne drużyny. Natomiast ja, ja od razu wiedziałem, fajnie to wyglądało w przypadku R B Lipska, tak? Ja, ja uważam tak, Ralf Rangnick to jest taki po prostu fajny fachowiec, żeby po prostu postawić ten dom od podstaw do dachu, ale dalej już po prostu wykończeniówkę i tak dalej, to już po prostu wchodzi inna ekipa. To taki właśnie jest Ralf Rangnick, tak? Od wbicia pierwszej łopaty w ziemię do po prostu postawienia fundamentu w stanie surowym, okna i tam jakieś na przykład drzwi to. Natomiast resztę, no to jednak po prostu musi ktoś przyjść, który po prostu dalej to pociągnie. No i on jest właśnie dobry na, na, na takie sytuacje, gdzie dostaje też pełną wolę, e, możliwość decyzyjną wpływania, możliwość wpływania też na transfery. No ja sobie nie wyobrażam, że Ralf Rangnick przyjdzie i nagle będzie dyktował włodarzom, baronom po prostu Bayernu Monachium e, ruchy transferowe, tak? No to, <laughs> to jest niemożliwe, tak? No oni się by tam, to nawet ich ego naruszyłby, tak? Fundamentalne ego po prostu tych baronów Bayernu Monachium by to naruszył. Więc tak to nie, nie, by nie wyglądało, tak? Natomiast Ralf Rangnick, jeśli chodzi o reprezentację Austrii, właśnie miał dostać takie zapewnienia, tak, od włodarzy federacji, że będzie mieć większy wpływ właśnie na szkolenie, na po prostu całą tą strukturę od najmłodszych roczników wyżej, będzie miał możliwość wpływu na różne decy- kwestie decyzyjne, a więc nie tylko jego pozycja po prostu tak e, rośnie, e, bo tu nie chodzi też o, o takie po, po, pojmowanie władzy w, w takim niekorzystnej po prostu jakby w, w tego słowa znaczeniu, tak, że o, teraz będzie miał pełną władzę, a więc będzie tam zwolniał sprzątaczkę, woźnego, jakiegoś tam po prostu portiernie, portiera i tak dalej. No nie o to chodzi, tak? E, tylko po prostu chcecie mieć efekty, no to musi, trzeba to wszystko przebudować od A do Z, tak, od dołu do góry. Natomiast tutaj właśnie Wszystko wskazywało na to, że będzie praktycznie tutaj trenerem Bayernu Monachium. Wiadomo, że Tuchel tym trenerem dalej nie będzie, tak, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Nawet bez względu na to, jaki wykręci tutaj wynik, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, wydaje mi się, że on nie zdobędzie Ligi Mistrzów, nie ma szans po prostu tutaj Bayern Monachium. Więc y, Tuchel i tak jest po prostu na wylocie, no bo dla władz Bayernu to jest potwarz, tak, że Bayern Monachium nie jest pierwszy na, w tabeli. Nie wiem, czy nawet to by zmieniło, gdyby nawet po prostu Bayern Monachium zdobył Ligę Mistrzów. Może by to w jakiś sposób zmieniło, ale też tam są po prostu kwasy, można powiedzieć, od wewnątrz, jeśli chodzi o szatnię, tak, na linii po prostu zawodnicy i trener. Natomiast Rangnick rzeczywiście miał być tym trenerem Bayernu Monachium, tak się nie stało. Znaczy w ogóle mi to się kłóci, tak? Rangnick i Bayern Monachium, tak? W ogóle to jest po prostu nie ta sytuacja. Zresztą tutaj, jeśli chodzi o Rangnicka, to widzimy po prostu tak karierę trenerską, jakie prowadził tutaj drużyny. Ta kariera trenerska już mamy tutaj w latach dziewięćdziesiątych, a więc mamy Stuttgart, który prowadził dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące jeden, potem Hannover, Schalke, potem Schalke znowu w dwa tysiące jedenastym roku i ten projekt, jeśli chodzi o R B Lipsk. Nie wiem, po co on się pakował do Manchester United, tak, gdzie był tym trenerem tymczasowym. Wiadomo, że tam by nic tego nie wskórał, tam jest tak po prostu skostniała struktura i skomplikowana. Nie wiem, myślę, że tym bardziej po takich doświadczeniach, no wiadomo, że jak on prowadził R B Lipsk, tak, no to z sukcesami. Natomiast nie da się przełożyć tego modelu jeden do jednego, tak? O ile budowę domu da się przełożyć, po prostu stworzyć ide-, identyczny, bliźniaczy model, projekt, tak, a więc nie wiem, pojedziesz sobie do Hiszpanii, zobaczysz jak jakiś piękny dom i powiesz, ja chcę mieć taki dom też w Polsce, no to okej, to ci postawiam taki dom, tak, będziesz miał pieniądze, zapłacisz, zapłacisz za projekt, firma budowlana ci postawi, no bo pewnie nie ma jakichś dużych przeciwwskazań, tak. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o budowę klubu piłkarskiego, no tak to nie wygląda. No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. No właśnie, ale tutaj jeszcze tylko wspomnę, oczywiście to nas niekorzystne pod kątem reprezentacji Austrii, bo im dłużej będzie w tej reprezentacji, on też po prostu tą decyzją uzyskuje jeszcze większy poklask w szatni, tak, jeśli chodzi o piłkarzy. No i teraz piłkarze po prostu tak, a mógł wybrać na przykład, nie wiem, karierę tutaj trenerską, klubową, za, albo za większe pieniądze prowadził tutaj reprezentację, więc jeszcze większy posłuch będzie miał po prostu, jeśli chodzi o szatnię, co dla nas jest niekorzystne, bo dla nas na przykład byłoby korzystne, gdyby przyszedł jakiś nowy trener, selekcjoner reprezentacji Austrii, narobiłby tam kompletnego na przykład bałaganu, jakichś po prostu kwasów, te, z tym bym się nie lubił, albo z tamtym i tak dalej. To byłoby korzystniejsze w kontekście reprezentacji. Natomiast dziwię się, że, bo wydaje mi się, Ralf Rangnick, on był przekonany, żeby po prostu prowadzić ten Bayern Monachium, ale pytanie też jest takie, czy na przykład Bayern Monachium nie myślał na temat Ralfa Rangnicka w kategorii trenera tymczasowego i Ralf Rangnick po prostu sobie przekalkulował. Ty, jak ja mam być trenerem tymczasowym, na przykład na pół roku czy na rok, bo na przykład później Xavi mógłby zostać trenerem Bayernu Monachium, który przestałby być trenerem Barcelony. Co prawda teraz po prostu Xavi przedłużył tutaj, tak, kontrakt, możliwość prowadzenia Barcelony, ale na przykład pojawią się inne opcje, może Jurgen Klopp by przyszedł, tak, przecież on kończy przygodę z Liverpoolem, na jakiś czas daje sobie święty spokój, odpocząć od piłki, ale potem wróci. No może jakiś inny trener po prostu zwolni się na tej karuzeli trenerskiej, tak? No więc yy, on stwierdził, nie, to wolę prowadzić reprezentację Austrii, bo będę miał na nią większy wpływ, mogę prowadzić przez wiele lat, niż być po prostu trenerem tymczasowym. Jakby on może wyszedł z takiego założenia, e, to co, to będzie praktycznie Manchester United bis, tak? Jeśli chodzi o e, trenerkę tutaj z Bayernem Monachium, znowu na rok będzie po prostu trenerem, jeśli chodzi o Bayern Monachium, to nie, dziękuję, to mi jest niepraktycznie niepotrzebne. Być może on w ten sposób tak pomyślał, tak? Natomiast musiał uzyskać też jakieś zapewnienia ze strony właśnie Federacji Austriackiej, jeśli chodzi o piłkę nożną, po których po prostu zdecydował się ostatecznie nie podpisywać tego kontraktu z Bayernem Monachium. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się.